Po raz pierwszy odbył się w Chrzanowskim Domu Kultury koncert relaksacyjny przy dźwiękach instrumentów archaicznych.
To był wyjątkowy koncert. Nie tylko słuchało się go należąco, ale można było uciąć sobie w jego trakcie drzemkę. Bo chodziło w nim nie tyle o wyjątkowe doznania artystyczne, co o relaks. Dlatego każdy z uczestników zabrał ze sobą luźny strój i kocyk. W odstresowaniu pomagały zgaszone światła, zapalone świece i niezwykłe dźwięki instrumentów archaicznych, mis dźwiękowych, gongów fen i tam-tam, monochordu. Niektóre z nich swym wyglądem przypominały zwykłe naczynia.
Tak naprawdę są to instrumenty rytualne, bo można mówić, że są to instrumenty, ale są to również przedmioty po prostu codziennego użytku, bo w takiej misce można przechowywać wodę, ryż, jedzenie, a równocześnie można, pobudzając taki dźwięk jak ten, po prostu przy niej medytować.
Małgorzata Liszka przywiozła instrumenty z daleka, bo aż z Nepalu.
Ja te instrumenty przywiozłam z Nepalu, ponieważ wspólnie z koleżanką 2 lata temu pracowałyśmy tam jako wolontariuszki w wiejskiej szkole w Himalajach i wtedy zakupiłam część tych instrumentów. Oczywiście nie wszystkie, bo trudno byłoby je zabrać do samolotu, ale tam też zobaczyłam, jak te dźwięki grają i jak się na takich instrumentach wydobywa takie piękne brzmienia.
Wykorzystanie archaicznych instrumentów upowszechnił niemiecki akustyk Peter Hess. W poszukiwaniu alternatywnych metod leczenia odbył wiele podróży do takich krajów jak Indie, Nepal i Tybet, a potem rozwinął metodę masażu dźwiękiem.
Peter Hess, niemiecki akustyk, zbadał misy tybetańskie, misy dźwiękowe i te badania doprowadziły do takiej sugestii, że częstotliwość drgań takich mis jest tożsama z częstotliwościami ciała człowieka. Więc jest na to teoria, że te dźwięki po prostu uzdrawiają. A uzdrawiają przede wszystkim w ten sposób, że wprowadzają w stan relaksu, harmonii, homeostazy i wtedy organizm uzdrawia się sam.
Pierwszy koncert w Chrzanowie spodobał się jego uczestnikom. Już wyrazili chęć do udziału w kolejnym.
Takie koncerty najczęściej odbywają się na leżąco i uczestnicy po prostu leżeli i niektórzy z nich zasnęli. Bo też o to w tym chodzi, żeby się całkowicie zrelaksować.
Chrapali?
<laughs> Tak, <laughs> dwóch panów chrapało.
Dla tych, których trzeba było wybudzać ze snu, był przygotowany specjalny instrument. Brzmiał tak.
Jest bardzo, bardzo, bardzo mocny.